Cześć, witajcie, ja jestem Nayonet, a dzisiaj zrobimy sobie przegląd moda Water Physics do Minecraft, a więc lecimy. Okej, a więc jak możecie się domyślić po nazwie moda i po nazwie filmu, jest to mod, który dotyczy fizyki wody w Minecrafcie. E, Zmienia to ten mod naprawdę dużo, więc sobie to wszystko potestujemy. Na początek weźmiemy sobie taką przyziemną rzecz, e, która się zmieniła, czyli sobie wyobraźcie, gracie sobie survival i jest to jakby funkcja w Minecrafcie prawdziwa, dodana przez Mojang. I chcecie sobie zrobić źródełko wody, bierzecie sobie dwa razy wodę, ale niestety nie na tym modzie. Potrzebne są nam aż cztery wiaderka, e, więc jest to dosyć realistyczne, no bo jedno wiaderko to jedna kratka, no nie? No i niestety jakbyśmy chcieli teraz sobie tutaj z tego nieskończonego źródełka wody cokolwiek e, podbierać, no to niestety e, będzie się nam ono opróżniało, więc musimy korzystać z większych akwenów. Następnie pokażę wam kolejną dosyć przyziemną rzecz. E, możecie czasem w Minecrafcie spotkać e, takie wodospady e, fajne, ale niestety nie na tym modzie, bo taki wodospad ulegnie destrukcji, ponieważ woda z niego spłynie, bo nie jest tam ona nieskończona. Na tym modzie woda w ogóle nie jest nieskończona, więc musimy ją tutaj szanować. A teraz przejdziemy do czegoś bardziej ekscytującego. Mamy tutaj taką oto jaskinię koło oceanu. Jest dosyć ona głęboka. Okej, nadałem sobie jednak efekt, e, widzenia w nocy. Tutaj mamy piękny ocean, ale teraz wpuścimy to wszystko do tej jaskini i patrzcie na to. Leci. Cała woda zaczyna lecieć na razie z tego zbiorniczka, który ma tutaj na szczęście połączenie z oceanem, ale też niestety wyschnie po drodze. Nie wiadomo, czy też tutaj nie wyschnie, więc poszerzmy tą dziurkę i patrzmy na to, jak woda tam wpływa. Jest to na pewno niesamowity widok i coś niespotykalnego w normalnej grze na wersji Vanilla. Jak widzimy, wszystko zostaje zalewane. Tutaj jeszcze poniszczymy. I tutaj ubywa wody, jak widać, ubywa jej po trochu z całego akwenu. Nawet tutaj przy wybrzeżu oceanu widzimy ubytki w wodzie. Lecz żeby wysuszyć z wody, wypuszczając ją cały taki ocean, myśmy potrzebowali naprawdę ogromnej jaskini albo naprawdę ogromnej dziury. Poniszczymy tutaj jeszcze to, by tam więcej wody mogło swobodnie wpływać. I ta jaskinia zostaje zalana. Jak widzicie, poziom wody jest już aż tutaj, a przed chwilą był tylko w tym malutkim pomieszczeniu. Zostanie zaraz ta cała jaskinia zalana.
I potem będzie się ten poziom wody tutaj chciał ustabilizować, przez co woda z oceanu i z innych tutaj okolicznych miejsc będzie chciała tutaj ten poziom wyrównać. Tutaj niestety musimy zniszczyć to biedne drzewo, przepraszam. Zobaczcie sobie, nawet jeśli weźmiemy gąbkę, to jest to naprawdę bolączka, by usuwać tą wodę, bo ta powraca w te miejsca, a przy użyciu bloków nie jesteśmy w stanie w ogóle tej wody się pozbyć, bo wypływa, więc nie możemy jej zniszczyć, ale możemy ją jedynie wysuszyć. I jak mogliście zobaczyć, cała ta jaskinia została zalana przez wodę z morza. Tutaj ten poziom będzie się stabilizował, lecz widzimy tutaj naprawdę duże ubytki w wodzie i w-, naprawdę widać je w wielu miejscach, nawet na odległych wybrzeżach. Jest to na pewno bardzo fajny mod, polecam wam go obczaić, choć co prawda do gry na survivalu może być lekko uciążliwy, ale mimo wszystko zachęcam was do pobrania, link w opisie na wersję jeden szesnaście kropka pięć. Cześć!